Synchro.
E, hej, hej, tutaj ZelkowaDama. Jesteśmy na Pokeblocku, jest ze mną.
Siemanko, z tej strony Borsuk i witam na nie moim kanale.
<laughs> e, tak, już nie wiem, od kilku dni próbuję nagrać, ale mam trochę problemy techniczne i serwer też ma problemy techniczne.
Chyba coś zniszczyłem. <laughs>
Tak, trochę mnie niszczą te problemy techniczne.
Nie, bo machałem ręką i chyba kawałek drzewa zniszczyłem. No, nieważne.
Tak, lecimy. E, mamy za, za... Nie, nie chcemy wam pokazywać spawnu, jak to wszystko wygląda, bo Greplim z Crazy wam już tu pokazali. I będziemy łapać Charmandera dla mnie jakiegoś fajnego, bo zbieram powoli jakiś team. E, jak widzicie, mam Golema, całkiem spoko naturką. Mam Blastoise'a, Scythera z False Swipe'em do łapania, Dragonaira i Ivysaura przy sobie. Mam jeszcze z, e, Salamence'a i kogoś tam jeszcze mam, ale już nie pamiętam. Mam kilka Pokemonów już w każdym bądź razie. Dobra, yy, Borsuk, prowadź.
E, tak, to tędy.
Pokażę wam, gdzie są startery początkowe, yy, gdzie będziecie mogli sobie łapać.
Nie tędy. <laughs>
Kochany administrator, który nie wie, gdzie co jest.
Mm.
Tak, dobra. W każdym bądź razie lecimy, lecimy. I, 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 i glip, g, g, gryblem się odzywa na czacie.
No gubię się, no. Tak? Nie wiem, nie widzę czatu.
Pse, pse.
Mam wyłączony.
Napisał przez web Gryplim. Admin pomóż.
To dobre. Ja nie, ja nie mam czatu, tak więc no.
No. Gryplim, o ja.
Trochę go nie widzę. To chyba było gdzieś tu. E, albo tu. <laughs>
Jezu, no serio.
No czekaj, wejścia szukam.
Nie.
<laughs> O, tu jest. Tu jest wejście.
Biedny. Biedny. Dobra, y, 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 jesteśmy.
Welcome to Safari Zone.
Welcome, welcome, no to welcome. Dobra, lecimy, lecimy. Y, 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 y. Kurde, psy mi się odzywają wszystkie. Dobra.
Wierzgi, wierzgi.
Wypij jest na T S-ie i chcę rozmawiać z widzami. <laughs> O!
Tak. Tu masz, tu są startery.
Dobra. U, uj, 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 oj, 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 oj. Dobra, widzimy się po przerwie, ponieważ mój Minecraft mi nie lubi i nie chce ze mną współpracować. Będziemy szukać, jak mówiliśmy, Charizarda jakiegoś fajnego. Y, y, łapać lepiej takie mniejsze levele, czy większe, czy jakie, bo nie wiem, na jakich może być.
Eee, jak chcesz, obojętnie. Jak ci tam wygodniej. Ja też trochę po, po, też, też trochę powalczę.
To się trafi. Hm.
Charmander, chodź tu do mnie.
Fighter.
<laughs> Skąd ty Scythera wytrzasnąłeś?
Miałem jednego w tym, w, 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 w komputerku.
Mhm, no jasne. Chodź tu, Charmander. Ops.
O, nie złapał się. Pokeball, Great Ball.
Muszę Scythera sobie na pierwszy ustawić. Ja jeszcze muszę ogarnąć trochę tych... Yy... No. Gry Ultra Balli, bo mam mało. Tak? Dobrze mówię? Ultra Balli?
Hmm.
Ultra Balli. Mam jedenaście.
Ech, prawie. Dobrą abilitką, ale ze złą naturką.
Abilitka chyba zawsze jest taka sama. Z tego...
Eee, wiesz co? Zaraz zobaczymy.
Z tego, co mi Gripli mówił i Zoakark, to jest taka sama zawsze.
Mm, nie. Okej, Charmander ma...
Dobra. No.
A nie, ma tylko jedną. A to z tym nie będzie problemu.
Dobra, to teraz ja patrzę. Na, mam naturkę Navy, czyli dupka.
Adamant.
Czyli dupka. Dobra. Wywalę go sobie do P C ta, bo i tak nie muszę go mieć. Właśnie Donator ma taką komendę jak P C właśnie. I możemy...
Ale nie radzę korzystać z niej.
Tak. Jeśli macie jakieś beznadziejne Pokemony, które chcecie wyzbyć, które po prostu szukacie jakiegoś Pokemona konkretnego z konkretną naturką i łapiecie tak po kolei i będą kiepskie, to możecie przez P C ta wywalać, bo na pewno możliwe, że możecie ich nie odzyskać, więc <laughs> to jakbyście chcieli je skasować.
Tak.
Więc
Więc nie radzę korzystać z tej komendy. Chyba, że...
chyba właśnie, że chce-, chyba, że chcecie wyzbyć Pokemona.
Tak, jak chcesz stracić Pokemona. Wtedy tak.
Squirtla. O. Charmander! No, atakuj się ze mną. Bij się ze mną!
Nie, nie chcę się złapać. Halo, halo, wchodź do tego bala.
Charmander, dobra. Y, Pokemon, y, Scyther. Oj, Scyther trochę oberwał. Muszę go sobie zaraz wyhealować.
Troszkę.
False Swipe. No, auć.
Mimo wszystko to jest robaczy typ, więc no dość mocno obrywa od ognia.
Oj, no właśnie poczułam po Scytherze. <laughs> Tylko że ja mam Scythera na dziewiętnastym, a ty masz na pięćdziesiątym.
No, tak troszkę.
Tak troszkę. Dobra, e, e, Ivysaura u, u, uśpimy.
No łap się!
Uśpimy Iwizaurem i będziemy Meg Pokeball Ultra Ball. Ale mam mało Ultra Ball. Kurczę macie. Dobra, w każdym bądź razie lecimy, lecimy. E, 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 ta dyna, pa, ma, to. Co, co? Co greplem pysa? Mamy, e, e, oj, Charmander jest w komputerku. Bo mam się mało. Squirtle mnie zaatakował. Mm, dziękujemy, do widzenia. E, e, czego w komputerku? Przecież ja mam jedno miejsce wolne. A pisze, że...
Ktoś mi bił do pokoju, ale już, już jestem. Ta da da da, mam adamant. <laughs>
Tak?
Tak. piętnasty poziom.
Kurde. E, a ja złapałam tego.
Za drugim razem.
Yy, a ja łapałam Pokemona i, i, i mi poszedł do komputera. Dlaczego? Your party is full.
E, bo nie masz już e, miejsca tutaj po lewej stronie.
Ale ja mam jedno miejsce. Mam pięć Pokemonów przy sobie.
Może zbagowany coś.
Nie wiem.
Jakbyś na przykład reloga zrobiła, to może by się okazało, że masz jeszcze jednego, tylko że nie widziałeś go teraz.
Hmm.
A dobra, nie, nieważne. Mm, ale do P C ta prawidłowego ci wrzuciło, to tam spokojnie.
Nie wiem.
To mamy już tego Charmandera.
Ale to twój Charmander.
Twój Charmander. Eee, dla, tak dla jasności.
<laughs>
<clears throat>
E, Golem is unable to battle.
Pewnie zginął.
Aha, dobra. Sorry, widzę właśnie. Y, Poke Heal.
Tak.
Dobra. To jest plus bycia yy, właśnie yy, donatorem, bo można mieć Poke Heala, więc jest fajnie.
Tak, i nawet I V S-y też ma fajne, bo ma dwadzieścia dziewięć do ataku, kiedy maksymalnie jest trzydzieści jeden, tak więc jest fajnie.
Yy, yy. Ale to jest twój Charmander.
To jest twój Charmander.
Mm. No, no widzicie, jaki borsuk.
Tak.
<laughs> Kurde, ktoś mi pisze na T S-ie.
E...
No po prostu powieszę kogoś.
To, to nie. A ewentualnie ja pomogę. E...
No, no, Zoakar do mnie pisze. Ja z nim miałam nagrywać dzisiaj rano, a ta pizda do mnie pisze. Oj, przepraszam za słownictwo.
<laughs> No tak trochę już nie jest rano.
Yy, wy tego, wy tego nie słyszeliście. Borsuk, co tam bursuczysz na tym safari, Gryplim.
Dobra.
<laughs>
Jestem borsuk i lubię się borsuczyć. Eee, to, to co teraz robimy? Bo Charmandera już masz.
yy, yy. Dobra, to daj mi Charmanderka i pójdziemy go expić może na te levele czterdzieści wtedy. To chodź na spawn.
Eee, no dobra. Ja ci dam go.
Spawn.
Bo no, Donator ma jeszcze jedną fajną komendę. Eee,
Ale ja muszę i tak pójść do komputerka, więc...
po co?
No bo zobaczę, że tam temy startowe, po co mi temy startowe?
Już masz go.
O, no właśnie w komputerze, a mam jedno miejsce wolne.
Pewnie ma zbagowane.
Dobra, nieważne. Yy, i, i, i ten piętnasty level, dobra, to sobie go wrzucę.
Tak.
I zobaczymy. That's adamant. O, fajnie.
Tak.
Dobra. Muszę pisać Zoakarkowi, że nagrywam. Yy, właśnie.
Jeżeli chodzi o I, e, I V-ki, no to spokojnie, bo można zresetować. To nie musisz się tam martwić, że e, trzeba tam wbijać nowości.
Tak. Dobra. Yy, Warfusja. Idziemy na fuszję. Właśnie Zoakark do mnie pisze, to kurczę mać. No, no, no nie, po prostu kurna, no nie.
Ech, no wyczucie czasu takie, no.
No właśnie widzę, że wyczucie czasu. Dobra, y, muszę sobie zmienić tak. Charmandera na pierwszy ogień, Blastoise'a później. I będę sobie expić mojego Charmanderka.
Oho. To wyrz- wyrzucaj najpierw Charmandera i zmieniaj na tego Blastoise'a.
No właśnie tak robię zawsze.
O.
Tylko...
Bo nie masz jak sprzera, nie?
Nie, co?
Itemy, który jak na przykład wyrzucisz tego, dasz itemek ten Charmanderowi i, i będziesz walczyła tylko na przykład Blastoise'em, to Charmander też będzie dostawał doświadczenie, mimo że nie było go w walce.
A, takie buty, tego to nie słyszałam.
No, taki, tak, tak, takie fajne.
Takie fajne cusik.
No, można zdobyć z bossa, ewentualnie kupić na item shopie, co za co zapraszam.
Yy, Charmander dostał pięć tysięcy expa, pięć, yy, pięć pięćset i yy, wbił level, zaraz powiem, który?
<laughs>
Wbił dwudziesty pierwszy level.
No to ewolucja.
No. Yy, mam atak Dragon Rage, ale to jest... Yy, z...
O, nie, o te co tam masz na tym, na T S-ie, bo widzisz je, nie?
Już ci, już se patrzę.
Tam nie masz Dragon Rage'a.
Yy, nie, Dragon Dance, Fly, Flare Blitz, Dragon Claw, Earthquake, dobra. To tego nie bierzemy. Jest. Scary Face też nie. O, hach. Charmander is evolving.
I
No, Charmander nam ewoluuje. Co nam Charmander ewoluuje? A kolejna ewolucją Charmandera jest.
e,
I...
teraz tak. Mm.
O, mamy. O, Charmeleon. Nie się dobrze. Scary Face nie chce. O, Charmander.
A, to co to?
Teraz na którym levelu on ewoluuje?
E, trzydziesty szósty z tego co pamiętam. A, tak, trzydziesty szósty.
Hm. No co za kupa pypka. Dobra, chodź. Będziemy, będziemy się bić. Ja chcę się z tobą bić. Fight, fajtuj się ze mną.
Ze mną chcesz się bić?
No fajtuj się ze mną. Ja chcę to...
E, to znaczy wiesz, Earthquake'a e, trzeba będzie kupić z T M-a. E, Dragon Dance'a. Czy on się uczy Dragon Dance'a? Na pewno uczy się Dragon Rage'a, ale Dragon Rage nie jest nam potrzebny. E, Dragon Claw.
Bo chcemy właśnie tutaj zrobić jakiś fajny skład dla mnie. Ej! Nie! Dobra, typek właśnie chciał atakować tego samego Pokemona co ja i w przypadek nasze Pokemony się spiknęły. I no i mamy, mieliśmy problem mały. O, jest. Gimbus, jak ci...
Dragon Claw też trzeba będzie z T M-a. Bo też się nie uczy on z levela.
Uuu, tak.
E, Dragon Dance'a też się nie uczy, ale Dragon Dance'a można przez breeding, ale ty breedingiem jakoś chyba, chyba się nie posługujesz, nie?
Ty mów do mnie po polsku.
<laughs>
Jestem gumową blondyną, jak to określa y, Gryplin, więc...
Dragon Dance'a trzeba byłoby z breedingu, więc... Hmm.
Z czego?
Rozmnażanie Pokemonów.
A, no to mów tak po prostu, że one muszą się kochać ze sobą.
<laughs>
No się kochają. One chcą się kochać. tysiąc expa dostałam, dobra. Mój y, Charmeleon ma już dwudziesty siódmy level. A może, może zabierzesz mnie magicznym sposobem w tym miejscu, gdzie ostatnio expiłam?
Ale to w sumie dobrze, bo Dragon Dance'a...
Tak fajnie.
A nie wiem, czy mogę.
No weź. Charmeleon szybko level dostanie za pierwszym razem jak...
Dragon Dance'a nie będzie problem, bo masz e, Dratini, która uczy się Dragon Dance'a, więc będzie można ją dać z breedingiem z Charizardem, więc tu nie będzie problemu.
Dratini.
Dragonite. E...
To co? Y, magicznym sposobem się dostanę tam?
A, pff, pomyślę.
Fire Fanga mogę dostać. Dobra, za Growla sobie wezmę na razie. Muszę mieć jakiś atak już czy cokolwiek.
Pomyślę, pomyślę, no nie wiem.
No weź, nie bądź menda, bądź taki kochany.
Dzięki.
Bądź, bądź kochanym borsuczkiem.
Tak. To dobre.
Będziesz kochanym borsuczkiem. <laughs> dwudziesty dziewiąty level już mam Charmeleonem.
Eee...
To są magiczne sposoby, magia i te sprawy.
Nie.
Tak, crash Minecrafta, jak ja to kocham!
Co ty?
Wracamy po przerwie. Dobra, widzimy się po przerwie, ponieważ mój Minecraft znowu mi powiedział dziękujemy, do widzenia. E, będziemy, jesteśmy dziwnym trafem, dostaliśmy się <laughs> w miejsce niepożądane dla mnie.
Od razu mówię, że to tylko na cele e, odcinka i tak.
I na promocji serwera.
Promocji serwera. Cele wyższe. Po prostu.
Tak. Więc nie, nie, nie spamujcie tej e, in, administracji, że was tepnęli, bo tego nie zrobią, po prostu.
A to znaczy to miejsce i tak będzie dostępne niedługo chyba.
Tak, za jakiś czas, ale to będzie prawdopodobnie tylko dla donatorów, z tego co dobrze mówiłeś, tak?
Tak. To będzie tylko dla donatorów jako ekspowiska.
Dobra. Kurde mać, telefon jest do domu, no to po prostu, no nie, no po prostu, kurna, no nie, dobra, pięćdziesiąty level. Y, y, Pokémon Blastoise. Lubię swojego Blastoise'a, ma sześćdziesiąty szósty level. To taki, tak, mój różowy Blastoise.
Nice nice. To, to fajny taki.
Y, Flame Bursta mogę mieć.
E, nie, bo te, ten jedyny atak, który przez level będziesz mieć, jest na siedemdziesiątym siódmym poziomie, ale nie opłaca się go robić. E, wbijesz Charizarda, więc trzeba będzie zrobić breeding z tym, więc możesz expić w sumie Dragonite, żeby mieć Dragonite'a.
Mhm, dobra. Będziemy Pokémon Blastoise i Fight Water Pulsa i bierzemy. Będziemy bić.
Bo tutaj chodzi tylko i wyłącznie o to, żeby teraz zbreedować Pokemona, bo będziesz mieć drugiego Charizarda.
No. Dobra, mamy y, trzydziesty trzeci level już Charmeleona. Y, jakiś duży level mi się ma.
Chick. Eren, nie bij mnie.
Nie bij mnie.
Hops, dobra. Pokémon Blast...
Biją mnie wszyscy.
Czego ja wziąłem Skatera? Nie chcę Skatera. Skater mnie jeszcze nie level, dobra. Blastoise, dajcie mi Blastoise'a. Hydropompa. Dziękujemy, do widzenia. Skater to sto dwudziesty pierwszy. O.
Ale to fajnie, bo wodne Pokemony to i tutaj dobrze się bije i, i, i też i Fushi tam na ogniste.
Mm, coś mi zaatakował Raiden. Dobra, Blastoise. Blastoise już ma mało hapsa, muszę dodatkowo healować. A, Blastoise! Dobra, żyjesz jeszcze.
I
Poke heal. Na którym levelu Charmeleon ewoluuje? Mam trzydziesty piąty level już.
trzydziesty szósty.
A no to dobra, no to...
trzydziesty szósty. Czy w sumie możesz bić o ten level i trzeba będzie już ogarniać z breedingiem.
Dobra, no to po tym wbijaniu to... Wbijaniu, wbijaniu, co ja gadam?
A z tym nie będzie problem, bo teraz breeding działa tylko na Pokemony typu Fly, a Charizard jest typem Fly i Dragonite też jest typem Fly, więc nie będzie problemu z breedingiem.
<laughs>
<laughs>
Dobra. No to, no to git. Water Pulse. Dobra, dziękujemy, do widzenia. Skater jeszcze dostał level. No, no, ile mu tego Charmeleonu został levela? A, już zaraz będzie level, dobra, git.
I
Ten jest bad.
to dobre.
Dobra.
Gryplim uczy się używać e, przez internet.
M S G, właśnie widzę, że coś mu to wychodzi.
Czatu.
Nie, właśnie nie wychodzi.
No, tak troszkę.
Tak, tak troszeczkę. Dobra.
Litikun. Litikun.
Hmm.
Nie, jak Litik.
Dobra.
Litikun. Nie, nigdy nie potrafię tego zrobić.
Jeść, Charmeleon ewoluuje.
I to teraz, e, teraz trzeba nam Dragonite'a.
Mhm.
Dragonite'a z atakiem e, Dragon Dance.
Nie wiem, czy mu jest. A ja muszę swojego Dragonaira w ogóle wyekspić jeszcze.
Aha, on się uczy przez level Dragon Dance'a.
O, mam Charizarda.
User joined your channel.
No nie!
Okej, czyli Charizarda już zostaw.
Nie! Ktoś nam tu wbił na kanał. No fucking... Wypadł! Wypadł nam stąd, nagrywamy!
To dobre.
Borsuk!
Już nie ma go.
User was kicked out of your channel.
Dziękuję.
Mm.
Mogę at ataków z flying się nauczyć. Dobra. Y, y.
Dragon Dance uczy się na sześćdziesiątym pierwszym poziomie.
No, no. Czego wszyscy do mnie spamują? Dobra, Charizard ma level. Y, mój y, Dragonair, zobaczę jakie ma ataki w ogóle. Y, Dragonair... Oj. Moves. Dragon Tail, Aqua Tail, Thunder Wave, Twister. I jeszcze mi jeżdżą na ulicy, no po prostu, no nie. No nie mogę zrozumieć, czy ktoś chce coś zrobić, coś nagrać.
Ne.
Dobra, Charizarda mamy. Teraz muszę, y, y, nie wiem, wbijać szybko.
Spokojnie.
Na którym level Dragonair ewoluuje? czterdziesty pierwszy mam.
Eee...
pięćdziesiąt, kurde. Dobra, wyewoluuję go tymi pok-, y, mm.
Na pięćdziesiątym piątym w Dragonite'a.
No, dobra, muszę go cukierkami ewoluuję, trudno.
Eee, Na trzydziestym, na sześćdziesiątym pierwszym uczy się Dragon Dance'a, który nam jest potrzebny.
Dobra, mam dziewiętnaście cukierków zużyję. Na, na potrzeby.
Nie szkoda ci?
No, no nie, szkoda mi, no ale ja chcę go wyewoluować.
Okej.
No, exp się, exp się, da, daj się. No, za długi, nie mogę go... No dobra. Dostał level. Dragon. No, czekaj, ja sobie go wezmę akurat.
Starczy ci w ogóle cukierków?
Mam dziewiętnaście cukierków.
Okej.
Twister. Wezmę sobie za Twistera.
Bo Outrage'a uczy się na sześćdziesiątym siódmym, ale to nie jest nam potrzebny. Nam jest potrzebny Dragon Dance na sześćdziesiątym pierwszym.
Dobra. Mam już pięćdziesiąty drugi.
Nie, Outrage też nie byłby taki zły.
Dobra. Dobra, ewoluuje mi.
Zamiast na przykład Dragon Clawa.
Jest git. I mówisz, na którym level dostanie ten atak? Na sześćdziesiątym?
W sześćdziesiątym pierwszym.
Dobra, może powinno mi starczyć cukierków, mam nadzieję. Zobaczę, jeszcze mam.
sześćdziesiąty pierwszy to jest Dragon Dance i Outrage jest na sześćdziesiątym siódmym, co też by się w sumie przydał. Bo zamiast Dragon Clawa można byłoby dać Outrage'a. Też byłby dobrym pomysłem.
Zobaczę, ile cukierków. O, jakiś słodki! Wing attack jakiś mam.
O. Nie.
To jest flying, a mam jeden, jeden atak water. Po co mi na Dragonite atak water?
Mm.
Mam Aqua Tail. Właśnie nie wiem. Dobra, nieważne, tego, tego nie było.
Tak.
Mam jeszcze pięć cukierków. Kurde, jednego cukierka mi zbraknie.
To, to jest, no, jeden level to nie jest dużo. Nie, nie.
Dobra. Dobra, spróbuję go lepiej wbić teraz niż później jeden level, więc... Ym, dajcie, dajcie mi szybko.
Aha.
Chodź tu, chodź tu. No chodź, ja się się z tobą bić. Ja się z tobą bić. Boże, jaki on duzi.
No, a fajny taki. Fajnie się na nim lata.
<laughs> Fajnie się na nie lata.
Tak.
Dobra. No. Litwick. Litwick. Nie, jak się czyta. Sorry, nieważne.
Litikung, czy coś takiego. Likitung. Litikung. Likitung.
<laughs> Nauka wymowy, co pierwsza klasa, <laughs> czy co?
Likitung, tak, tak się czyta.
Dobra, tu mam jakiegoś na wyższym, pięćdziesiątym którymś levelu. Mam, mam nadzieję, że mój Blastoise to wytrzyma. Hydropompa pójdzie. Nie trafił hydropompą. Jeszcze raz poprawimy hydropompą. Dobra, poszedł.
Jej.
Co tu mamy? Kamień, aluminium. Potem mi... A, a, a myli nie pomaluję, no sorry.
No.
Oj, dobra, Machamp jakiś chciał ze mną walczyć.
Proszę. I
Na, poke- na Machampy to... Machamp to jest Pokémon.
fighting.
No, jakie są jego dobre?
E, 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 na fighting? E, na fighting najlepszy byłby w sumie Ghost, bo nie rusza w ogóle. E,
A właśnie jakiegoś Pokemona Ghosta muszę sobie złapać.
a tak to w sumie, czekaj, co jest na fighting? Dark, Ice, Normal, Rock i Steel, z tego co wiem. Chyba. Czekaj, czy odwrotnie, czy on jest...
Pokeheal.
Czekaj. <laughs>
Biedny administrator, tak się... No po prostu. Widzicie, yy, nie, nie, nie.
Nie zajmowałem się nigdy Pokemonami.
Właśnie, nie, nie idźcie, nie idźcie do Borsuka porady na temat Pokemonów. Naprawdę, nie radzę wam.
Tak. Tak, tak, tak. E, to, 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 to tak, to no masz rację.
<laughs>
<laughs> E,
yy, o. mister Purpose? Ale to nie jest taki mister Purpose.
a nie wiem.
Nie, bo mister Purpose zawsze M i P duże. To jest podróba. To jest wredna podróba. Albo po prostu z małej litery tak wyszło, że to jest na czacie wychodzi z małej. Nie wiem, nieważne. I, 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 i. Ile mu jeszcze zostało levela?
Dobra, e, fight jest słaby na, e, fight, e, na latające i psychiczne.
Pół levela ma. Jeszcze... Latające. Flying with attack.
Latające i psychiczne.
Raiden to nie jest ten. A, waiting. Waiting. Pokémon. Dobra, Blastoise'em go skończę, bo mi się nie chce bawić. Mój Blastoise jest, jest kochany. Dobra. Dostał level przy okazji. No fajnie. Będzie miał siedemdziesiąty level mój długo Blastoise. Fajnie.
I
Poke heal. Dobra. Mamy Machampa, nie. Raidona. Raidon. Raidon. Dobra, Raidon, chodź tu.
nie trafiłaś.
Jezu. No właśnie widzę, mam problemy z celnością. <laughs>
<laughs>
Dobra, nieważne. <laughs> Nie wnikajcie. <laughs> Dobra. Mm. E, e, Waterpulsa?
A może chciałbym?
<laughs> Dobra, cicho.
<laughs>
Ile jeszcze levela mu zostało? Ile? To chyba... Ej, już niedużo. Dobra, Litbik. Litbik, nie wiem.
Likitung.
Lik, lik, tung, liktung.
Liki, lik, likitung.
Lik, lik, lik. Nie wiem. Nie, sorry, że za głowy.
Liżący.
Liżąc, wyliżę mi Pokemona.
Jak to woli.
No dobra. Ej, bo nam...
I kto co lubi.
Muszę szybko level wbić, bo, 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 bo ponieważ już mam za dużo odcinek.
<laughs> Ojoj.
Chodź tu, Raj... Raidon, dobra.
To szybko.
Blastoise, chodź tu szybko. Dawaj szybko. Oj, za jednym atakiem poszedł. Ile mu jeszcze zostało tego levela? Ej! Ile? Dużo? Ej, tyle za tyle. Dobra, jeden, dwa Pokemony i gitara. Machamp. Kogo trafi? Machampa na pięćdziesiątym piątym. Dobra. Blastoise, lecisz na, lecisz na akcję. No. Dobra. Dobra. Ej, mój Blastoise zaraz padnie. Nie.
Emocjonująca walka. Kto wygra?
Jest, Dragonair ma y, już level. Teraz muszę go pociągnąć cukierkami. Hops.
No.
Hops.
O.
Hops.
Dźwięki wydaje w ogóle.
Hops. Hops. Y, Dragon Dance'a mogę go nauczyć już.
Tak, to, no, to musisz, musisz to, to jest ważne. Dragon Dance.
Dobra, wezmę sobie go za Dragon Taila czy Dragon Rusha? Dragon Taila. Dobra, mamy.
O, tak.
To w sumie... Chodź na spawn, będzie jaśniej.
Nasz szpawna. Znaczy ja mam wszędzie jasno, bo ja mam no.
Spawna.
Ja mam jasne.
Dobra, ty masz wszędzie jaśno. Ja będę, ja pójdę na budynek. Tutaj na spawna.
Gdzie, gdzie jesteś?
Na budynku na spawnie.
Na budynku na spawnie. Cynk. Halo, halo.
Dik, dik.
Halo, tutaj jesteś. Narzem cię.
Dobra. I chodź się pożegnać.
Hał, hał, hał.
Chodź. Ej, dobra, dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że chociaż trochę odcinek jest pocięty, wam się to spodobało. Jak będziecie chcieli kolejne odcinki z Pokeblocka, a szczególnie z Borsukiem, to dajcie znać.
Tak.
Yy, I dzięki...
Które będą chore.
Tak, chore, bo mam... Borsuk ma zrytą banię i dzięki niemu ja też. Dobra, psują mi się tektury, więc pewnie Minecraft mi się zaraz wyłączy, więc dzięki za oglądanie i cześć!
Trzymajcie się.